Usiądź wygodnie, z prostym kręgosłupem. Zrób kilka głębokich oddechów. Zrób głęboki wdech, a z wydechem całkowicie się rozluźnij. Zamknij oczy. Oddychaj spokojnie i obserwuj swój oddech. Zobacz, jak się dziś czuje twoje ciało. Jeśli gdzieś w ciele czujesz napięcie, oddychaj do tego miejsca. Teraz przenieś uwagę do serca. Połóż na nim dłoń. Poczuj jego bicie. Przywitaj się z nim. Przytul je. I zacznij oddychać do serca. Tak, żeby twój każdy wdech i wydech przechodził przez serce. Jeśli pojawiają się myśli, odpuszczaj je i powracaj do serca. Wdech przez serce, wydech przez serce.
Pomyśl o rzeczach, które sprawiają ci radość. O rzeczach, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. Pomyśl o tym, co ciebie cieszy. Cały czas oddychaj do serca i pozwól, żeby rodziła się w nim wdzięczność i radość. Z każdym wdechem twoje serce napełnia się radością i wdzięcznością, a z wydechem ta radość i wdzięczność rozchodzą się po całym twoim ciele. Poczuj to ciepło w twoim sercu, które w całości ciebie teraz wypełnia. I teraz jesteś na plaży o zachodzie słońca. Jest pięknie. Przed tobą widzisz morze. Odbija się w nim zachód słońca. Rozejrzyj się, jak tu pięknie, jak tu spokojnie. Posłuchaj szumu fal.
Podchodzisz bliżej do morza, a ono wyrzuca na brzeg butelkę. Podchodzisz, podnosisz butelkę. Widzisz, że w środku jest kartka. Wyjmujesz ją. Jest czysta. I powoli zaczynasz zapisywać na kartce swoje intencje, swoje życzenia. Jak chcesz się czuć w twoim wymarzonym świecie? Czego chcesz doświadczać w swoim wymarzonym życiu? Nie ma żadnych ograniczeń. Piszesz prosto z serca. Powoli wkładasz kartkę do butelki. Bierzesz zamach i rzucasz daleko przed siebie. Butelka wpada do morza i odpływa. Jest coraz dalej. W końcu znika na horyzoncie. Zostajesz tylko ty i morze. I wiesz, że twoje życzenia już są spełnione. Czujesz życzliwość, opiekę i spokój w tej błogiej chwili.
I z każdym oddechem poczuj, jak Twoje serce wypełnia się białym, złocistym światłem, w którym jest życzliwość, miłość i spokój. I z każdym oddechem to światło rozchodzi się po całym Twoim ciele. Przenika cały Twój świat i rozpuszczasz się w tym oceanie miłości, życzliwości i spokoju. Pozostań w tym stanie jeszcze przez chwilę. Zrób jeszcze kilka oddechów. Powoli powróć uwagą do ciała. Przeciągnij się. Odetchnij głęboko i otwórz oczy. Wszystkie Twoje życzenia są już spełnione. Dziękuję Ci za to doświadczenie. Do zobaczenia.